Witajcie kochani! Tym razem chciałabym podzielić się z Wami moim ulubionym przepisem na frytki z piekarnika, frytki bez oleju. Ja uwielbiam ziemniaki i ten przepis odkryłam chyba już siedem osiem lat temu. Tym przepisem podzieliłam się z wieloma znajomymi i, i jedni z tych znajomych odezwali się do mnie po kilku latach i mówią, że wciąż używają tego przepisu, wciąż ten przepis wykorzystują. Polecam serdecznie, tak, można się cieszyć ziemniakami, można się cieszyć frytkami bez tego całego oleju i frytki są pyszne. Pokażę Wam, jak ja to robię. Zapraszam. Oczywiście będziemy potrzebowali ziemniaki. Ja sobie tutaj wzięłam klasyczne ziemniaki plus batata do tego dorzucę. Oczywiście ziemniaczki obieramy i teraz je pokroimy. Ja je pokroję w kształt frytek. To zależy od Was, możecie je pokroić w talarki. Pokroiłam je sobie na takie właśnie fryteczki, paseczki. Od Was zależy, tak jak mówię, no już możecie talarki. Co kto lubi. Tak pocięte ziemniaczki mm, przekładam do takiej, y, kładę na takiej ściereczce, żeby te ziemniaczki po prostu wyschły na kilka minut. W międzyczasie nagrzewam piekarnik na dwieście dwadzieścia stopni i przygotowuję blaszkę, na której za chwilę będę wykładać mm, ziemniaczki. Przygotujcie sobie też przyprawy, jakie lubicie na swoich frytkach. W moim przypadku będzie to dzisiaj oregano. Czasami daję paprykę. To, co lubicie. Następnie moje frytki wrzucam do miski i dodaję moje oregano w tym przypadku i obtaczam tak, żeby wszystkie frytki miały trochę przyprawy. Tak jak mówiłam, przyprawy zależą od Was, jak lubicie chili, ja robiłam to z chili, też fajnie wychodzi. Co kto lubi, możecie zrobić bez, ale fajnie właśnie to, że te frytki są z przyprawami, a bez oleju.
I tak rozkładam na blaszce, żeby się te frytki, żeby miały między sobą odstęp. Jak się da, no trochę za dużo zrobiłam tym razem, ale nie chcę drugiej blaszki. Mniej więcej w ten sposób. I wkładamy do piekarnika, jak piekarnik jest już nagrzany. Wkładamy je na piętnaście minut. Po piętnastu minutach wyjmuję frytki i przemieszam je porządnie. Tak mniej więcej wyglądają. Tak, żeby z każdej strony mi się upiekły. I jeszcze raz je muszę tak ładnie poukładać. I wkładam je na kolejne dziesięć minut do piekarnika. Finalnie piętnaście prawie minut trzymałam te ziemniaczki w piekarniku. Zależy od piekarnika, od funkcji piekarnika. Posypałam je. Jeszcze chciałam dodać, że te oczywiście słodkie się szybciej upieką e, niż te jasne, niż te zwykłe ziemniaki. I dodałam soli trochę i zjem z moim ulubionym keczupem. Polecam ziemniaki, frytki z piekarnika. Dziękuję za obejrzenie.